Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply rage and never think about calm down or act your age? I say hey, hands up, the record plays. Wouldn't it be great if I
<clears throat> Siemanko, z strony Blade D J H P L. A to jest serwer, <clears throat> serwer P V P Stonecraft. Yy, tak, to jest admin. To jest admin. Przywitaj się. Mm, to jest druga taka, że powiem, koleżanka. Czekajcie. Ty też. No. I tak, yy, oprowadzę dzisiaj was yy, po serwerze. Mm, następny. I tak, tutaj jest sklep serwerowy. Tutaj możemy kupić na przykład kamień, ziemię, cobblestone, mm, drewno jakieśkolwiek, gąbkę. Y, takie sobie tu, tu, tu. Y, tu możemy kupić butelkę z expem. A tu mamy kowadło. A, y, dobra, nieważne. O, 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 działa. I tak, tu możemy jeszcze kupić mm, kwa-, kwarc. Mm, no i tak. O, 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 okej. Możemy kupić rudy, czyli na przykład diament, szmaragd, złoto, żelazo, y, węgiel i redstone. Mm, wszystko mamy? Wszystko. Mm, tutaj możemy kupić takie, że powiem, do, do tego, y, jak to się nazywa? Kurde. Mm, a, do pion-, potionków, żeby zrobić. Tu nic nie mamy. Mamy kowadła i tu możemy jeszcze kupić tak. Tutaj możemy kupić kaktusy, mecel, to wszystko z kwarcu, y, stone brick, y, nether brick, enderstone, jack lantern, soul sand i netherrack. Tutaj możemy kupić sobie, y, no, chain, chain zbroję. Całą tu helmet, pierśnik. Mm, Leginsy i, yy, i buty. Hmm. Czekajcie. Bo mi się coś... Yy, I tak to tyle, tylko że teraz przejść nie da się. Yy, więc musimy tu chwilę. Albo wiecie co? Zrobię cięcie tu. Albo ja to wytnę tu. Będę to nagrywał, oczywiście. Albo nie, nie, nic nie będę robił. Poczekam, aż to on zrobi. Albo może napisać spawn. A spawn. Hmm. Filmik, mam nadzieję, że będzie trwał dłużej. Nie wiem, czy jak tam piszę, że mam, że filmik w H D ma trwać całe piętnaście minut, więcej nie może, to nie wiem, czy też będzie to trwało. Znaczy, jak nie będzie H D, to będę mógł to zrobić w trzydzieści minut mogę zrobić. Kurde. Ten twardziel. Hmm. Dobra, teraz tutaj są tu są cele. Cele numer jeden. Dobrze, mam Optifine. I cela numer dwa. Przybliżę. To nic nie ma. Taki żłobek. Ach. Narka. Eee. YouTube też się odpalamy? Chyba. Nieważne zresztą. Kurde, tu się wejść nie da. Jaki debil. Skąd dlatego, że to jest taki Mon Helmet, ochrona przed pociskami cztery. I tak, dlatego to mam, bo mi kolega dał. Grrr. <laughs> Tutaj jest Warp Hub, Warp Hub, Pick your Battle. Warp Hub. Yy, ważone miasto. czterdzieści, zero na czterdzieści players, czy cztery grupy, że tak powiem, teams. Ja sobie we, tu tylko gramy, tylko gramy, okej.
Która godzina? dwudziesta druga? A, okej. Nie jest tak późno. Wezmę sobie jedzenie. I co? No. Mm. Nie będę chyba tego wycinał. Zobaczę. Yy, no to tutaj tak sklep pokazałem. Yy, teraz warpy. Warpy, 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 warpy. Warp. Arena Spleef, czyli tu nie ma warpów, ale są portale. Na arenie Spleef takie są. Tu można rozwalać. Nie wiem czemu. Nie, tu nie można. Ale drzwi widziałem, że się dało rozwalać chyba. Zresztą nie wiem. Mm. Tutaj jest S G. S G jest trzy. To, to i to. Nie będziemy sobie dzisiaj grać. Yy. Tutaj mamy mapę surowcową. Okay. E, tutaj chyba nic nie mamy. To jest tak, co tu mamy? Się trochę boję wychodzić, ale spoko. Tutaj mamy ten, co prowadzi. <laughs> Dobra. Muszę. Powiem, że wiem. Powiem, że z dwa. Tak napiszę. Dobra. E, dobra. Mm. A co jeszcze mogę pokazać? Tutaj to jest, do tego nie będę wchodził. A tu jest super duża kopalnia. Tutaj jest jedzonko. O. Mamy kopalnię. Tam chyba nic nie ma. Tam jest kopalnia tylko. To jest enchant. Mm, co mogę tu pokazać? Nether, nether, nether. Tylko wejdę. O tak. O. Znowu coś wszedł. I tak. Mm. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj jeszcze nie. Czekajcie, coś.
Ten red, ten iron, ten black, ten brown, okej. Teamy są jakieś. O. No dobra, to właśnie ten twardziel to rozwali. Nie mam haków. Jakie mam haki? Nie wiem, nie wiem. Będę, nie mogę się odwrócić. Poczekajcie. Dobra, więc... Hmm, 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 hmm. Więc tak. Nie wiem co, ale coś mnie wywaliło. Dobra, więc do zobaczenia, nara i cześć. Pa.